Witam serdecznie na pierwszej jeździe Junakiem M jedenaście Cafe na kanale. Motocykl już rozgrzany. Także pokażę Wam teraz przyspieszenie tego motocykla. V-Maxa nie będę pokazywał, ponieważ jest na dotarciu. Ale raz można przyspieszyć, nie? Także ten. Fajny tutaj jest ten układ C B S, podoba mi się. Wiem, że narzekałem na niego sporo. Wiem, że narzekałem na niego sporo, ale podoba mi się. Dobra, jedziemy.
O, taka krótka przejażdżka, żeby pokazać wam, że, że motocykl jeździ. O, wczoraj jeździłem w deszczu, także nie wywaliłem się, czyli te opony nie są kompletnie tandetne. I co można powiedzieć? Trzeba go wysoko kręcić, ten motocykl. Jednak sto dwadzieścia pięć podzielone na każdy cylinder ma sześćdziesiąt dwa, więc yy, trzeba kręcić, żeby jechał. Ale jak już się wkręci powyżej tych sześciu tysięcy obrotów, to po prostu jest miazga. No, co tu jeszcze można powiedzieć? Yy, C B S bardzo fajnie działa. Włączam, yy, naciskam yy, tylny hamulec, to się też uruchamia przedni. A jak przedni naciskam, to się tylny nie uruchamia, więc chyba jest w porządku. Tak chyba C B S działa. Silnik się nagrzał. Także widzieliście, w jednym momencie było osiemdziesiąt i on osiemdziesiąt spokojnie, spokojnie sobie jedzie.
Jeszcze nie wiedziałem, jeszcze nie jeździłem nim na trasie, tak yy, wiecie. Ale myślę, że te dziewięćdziesiąt powinien trzymać bez problemu, nie? Dobra. A jaki V-Max? No jechałem nim na razie, jak wracałem od yy, sprzedającego, to jechałem nim sto pięć i jeszcze miał zapas. dwóch tysięcy chyba obrotów do czerwonego pola. Tutaj jest odcięcie przy dziewięciu i pół tysiącach. A wyskalowane jest do czternastu tysięcy, także <laughs> wiadomo. Musi być bajer, nie? Dobra, pozdrawiam, cześć, do następnego.